Jestem alkoholikiem na imię Łukasz. Dziękuję wam bardzo za zaproszenie. Dziękuję, że tu mogę z wami być i podzielić się tym, co od was otrzymałem. <clears throat> Zawsze przed meetingiem y, speakerskim mam stres y, i on mi towarzyszy, zawsze się boję, y, że palnę coś głupiego, że nie będzie reakcji, chociaż to nie o to chodzi. Y, ja to postrzegam jako zaszczyt, że mogę się dzielić tym, y, co przeżyłem w swoim życiu, co dostałem od was i w jaki sposób toczy się moje życie. Bo jeszcze kilka lat do tyłu nie wyobrażałem sobie, żeby przyznać się i, i powiedzieć, że jestem alkoholikiem, a dzisiaj widzę, że jest to ogromna siła, nie? To doświadczenie, które zbieram przez, przez życie, każdego dnia, przez dwadzieścia cztery godziny, może zaowocować dla dobra mojego, dla mojej rodziny, dla kogoś, kto jeszcze cierpi lub nie wie, w którym kierunku podążać, nie? Tematyką dzisiejszego spotkania jest krok piąty. I najtrudniejszą chyba rzeczą dla mnie z tego, tego kroku było przyznać, przyznać siebie przed sobą, istotę moich czynów, nie przed drugim człowiekiem, nie przed Bogiem. Bo on tamten u góry, to on wie, co ja wyczyniam, nie? To on kieruje moim życiem, nie ja swoim. Więc on doskonale wie, co ja zrobiłem i co jeszcze zrobię, ja tego nie wiem. Ale najtrudniej było mi przyznać się przed samym sobą, nie? Że jestem osobą omylną, że mam wady, że popełniam głupie decyzje, że dużo rzeczy nie wiem, że wymuszam na drugim człowieku, że oczerniam drugiego człowieka, że oceniam drugiego człowieka, że go krzywdzę, oszukuję, manipuluję. Te nazewnictwa były dla mnie bardzo ciężkie, nie? Tak. Nawet teraz, jak o tym mówię, uświadamiam sobie to, co przed chwilą powiedziałem, te moje wady charakteru i czyny. Nie jest to łatwe, nie? No bo przez całe życie obraz siebie miałem jako osobę dobrą, idealną wręcz. Plan, który na siebie miałem, był bardzo dobry i rokował na przyszłość. W moim życiu nie było miejsca na to, aby iść ślady mojego ojca i mieć problem z alkoholem, a, a okazało się, że przyjąłem jego schematy. Na dodatek dołożyłem swoje pięć groszy i stałem się gorszy, czyli potocznie mówiąc, uczeń przerósł mistrza, nie? I chyba z tym było mi najgorzej, że zakładałem, że moje życie będzie wyglądało inaczej, a poszedłem dokładnie w te same ślady, nie? Wyrzekałem się, że tego nie będę robił, a robiłem dokładnie to samo. No. Kiedyś jeden raper fajny utwór napisał i, i zawarł taki fajny tekst. Jeśli chcesz mieć coś, czego nie ma nikt, to bądź sobą, nie? A ja nigdy nie potrafiłem być sobą. Dlatego oszukiwałem i wkładałem sobie do tego woreczka kłamstwa. No bo ja nigdy nie rozumiałem, jak to jest powiedzieć prawdę, nie? Ja zawsze się bałem, bo miałem świadomość tego, że robię źle, I niby w potylicy miałem świadomość tego, że z tego tytułu mogą być konsekwencje, nie? Ale ja nie chciałem przyjmować tych konsekwencji, bo ciężko mi było się przyznać, że zrobiłem coś źle, więc łatwiej było mi znaleźć winowajcę i go obarczyć, go oczernić. Więc wszystkie swoje czyny, wszystkie swoje winy, wszystkie swoje poczynania przerzucałem zawsze, zawsze na kogoś i mi to uchodziło płazem. Czy to przed rodzicami, czy to przed kolegami, czy to później w nastoletnim swoim życiu. Gdzieś to zawsze uchodziło mi płazem. W moim mniemaniu uchodziło mi płazem, bo nie dostrzegałem, ile rzeczy tracę, nie? Tracę zaufanie, tracę kolegów, tracę relacje, że kiedyś mogliśmy szczerze rozmawiać i żartować, a później kończyło to się tylko na cześć, cześć i ciszy. Ja nie rozumiałem, czym to było spowodowane, nie? To było właśnie spowodowane moim, moimi poczynaniami. Tym, w jaki sposób ja się prowadziłem, w tym, w jaki sposób ja postępowałem. Ja w tym nie widziałem w ogóle niczego złego, nie? Nie widziałem w tym niczego złego z tego względu, że ja miałem wobec tego oczekiwania. Ja robiłem to tylko i wyłącznie po to, żeby mieć z tego korzyść. I nawet gdy byłem u skraju upadku i ludzie próbowali mi pomóc, to ja nie chciałem, żeby oni mi pomogli wyjść z alkoholizmu. Ja po prostu widziałem, ile ja mogę od nich zabrać. Tak jakbym się topił i przybyłby mi ktoś na ratunek, to bym go utopił, a nadal udawał, że się topię, nie? Tylko po to, żeby zwrócić na siebie uwagę. I w momencie, gdy uświadomiłem sobie, że Łukasz, ty tak naprawdę to ty w ogóle nie jesteś odważny, nie? Tak jak się tytułowałeś. Jesteś tchórzem. Ja nie miałem świadomości konsekwencji swoich czynów. Na taką skalę, jaka jest teraz, rzeczywista, nie? Ja po prostu byłem brawurowy. Tam w ogóle nie było logiki, tam w ogóle nie było rozumu, tam w ogóle nie było wiary, tam był czysty egoizm i chęć pożądania, brania i czucia się dobrze, nie? I do dziś mi się to ujawnia. Tylko dzięki wam jestem w stanie wyłapać to trochę szybciej i nie muszę już czekać latami, żeby, żeby móc zobaczyć, że błądzę gdzieś. Schodzę z tej drogi na przykład, nie? Co dał mi krok piąty? Przede wszystkim pozwoli mi spojrzeć na siebie prawdziwy, prawdziwym wzrokiem, prawdziwymi oczyma, tak jak jest. I wybił mnie z tej żmudnej takiej obłudy bycia perfekcyjnym, bycia dobrym, szczerym, uczciwym, uczynnym, nie oczekującym niczego w zamian. Ja zawsze tak się tytułowałem, ale w głowie miałem całkowicie coś innego, nie? I w momencie, gdy znalazłem swojego powiernika i już zrobiłem ten krok czwarty, I przyszło, by napisać krok piąty. Powierzyć to drugiemu człowiekowi. Wiecie, ja czekałem na ten moment, nie? Bo jakby te lata mojego poczynania w pewnym momencie doprowadziły do tego, że ja już miałem tego dość. Ja sam zawinąłem na, na siebie pętlę jakby, nie? Sam zacząłem dusić się w tym wszystkim, co ja zacząłem wyczyniać. Alkohol już nie był moją siłą, nie? On był gwoździem, po prostu. On mnie wbijał coraz bardziej w, w dno. Często powtarzam, że religia jest dla osób, która, którzy boją się piekła, a duchowość jest dla tych, którzy w piekle byli. Ja w tym piekle byłem. I pewnego dnia jedna ręka wyciągnięta do mnie powiedziała, chcesz, to sobie tam zostań. A jak nie, to chodź tutaj, nie? I to była ręka Boga i to była ręka wasza wspólnoty. I w momencie, gdy wstąpiłem do wspólnoty i podjąłem decyzję o tym, aby zacząć coś z sobą robić, bo dostrzegłem, że alkohol to była tylko kropka nad i, że problem jest we mnie, że ja przestałem pić, a te problemy się nawarstwiają, moje poczynania są jeszcze gorsze i moje samopoczucie jest jeszcze gorsze, bo ja nie mam jakby winowajcy, nie? Nie, nie rozumiałem, ja wyszedłem z założenia, że jestem takim człowiekiem, bo piję, nie? Głupie. Ja piłem, bo jestem takim człowiekiem, nie? I nie potrafiłem tego zaakceptować. Dlatego to zalewałem. I przestałem pić i nadal byłem takim samym człowiekiem. Z takimi samymi zamiarami. A nawet i gorszymi, bo z premedytacją i świadomie. Ja wręcz wyczekiwałem, będąc na programie, wyczekiwałem kroku czwartego, by móc to wszystko wyrzucić i kroku piątego, żeby móc się tego pozbyć, nie? To był tak ogromny dla mnie ciężar. Patrzeć na tych wszystkich ludzi ze świadomością, że tego okradłeś, tego oszukałeś, tą zmanipulowałeś, tą wykorzystałeś, żony nie szanowałeś, rodziców nie szanowałeś, potraciłeś kontakty z, z rodzeństwem. To było straszne dla mnie, nie? To chyba była naj, naj, najlepsza lekcja wręcz, mogę powiedzieć, bo w bólu. No i w momencie, gdy przyszedł ten krok piąty i mogłem to wszystko wyjawić, czułem straszny stres, nie czułem wstydu. Czułem smutek. Czytając to, czułem smutek. Byłem wręcz, czułem się upokorzony. Ale po wykonaniu tego kroku poczułem spokój. Poczułem taką lekkość, że już dzisiaj nie muszę się bać. Że już dzisiaj nie muszę się odwracać za plecami. Że już nie ma tego, że jest ktoś ze mną, kto pójdzie ze mną tą drogą, nie? Że jest drugi człowiek, mój powiernik, mój sponsor, który o tym wie i jest łatwiej. Bo ten mój worek, który ważył tonę, został podzielony na połowę, nie? I do tego wszystkiego doszła jeszcze wiara, która dała mi tą siłę, że nieważne, co się, Łukasz, teraz będzie działo, a będziesz wierzył, to ci pomogę, nie?
Bo to nie jest tak, że ja Boga nie miałem. Ja Boga miałem, tylko ja Go nie dopuszczałem do siebie. Ja byłem Bogiem dla siebie, dla innych. Ja byłem Panem i władcą, ja byłem katem. Ja wiedziałem, że Bóg istnieje, bo jak się źle w moim życiu działo, to modliłem się gorliwie, bardzo się modliłem, żeby mi dał to, co ja chcę. Ja nie prosiłem o siłę, nie prosiłem o wsparcie, ja prosiłem o konkretne rzeczy i one nigdy nie przychodziły. Nigdy. Nawet gdy piłem, to poprosiłem swojego kolegę, żeby z Polski, chyba nawet z Częstochowy, przywiózł mi krzyż do domu, nie? I on do dzisiaj sobie wisi. Bo ja miałem świadomość tego, że coś się w moim życiu dzieje źle. Ale nie dopuszczałem do tego, że może to być alkohol, że to mogę być ja. Wszyscy inni dookoła tak, źle życzyli. Wszyscy inni dookoła tak, źle wróżyli. Wszyscy dookoła tak, kopali dołki, ale ja nie. I na piątym kroku dopiero okazało się, że ja kopałem dołki i w nie wpadałem. Ja źle życzyłem i źle się mi działo. Tak jak się prowadziłem, tak prowadziło się moje życie. Tak jak czyniłem dla drugiego człowieka, to wszystko do mnie wracało. Ja nie potrafiłem w tamtym momencie tego w ogóle pojąć, nie? Dlaczego to tak się dzieje. Gdy widzę światełko w tunelu, to nagle jest czarno. Światełko w tunelu i czarno, nie? Bo ja dostawałem rzeczy materialne, dostawałem to, co chciałem, w zamian sprzedawałem duszę. Dlatego było tak czarno we mnie. Dlatego tak czarno to wszystko w moim życiu wyglądało, dlatego to życie było takie czarne, bo nie było w nim życia. Było tylko pragnienia, chęci. Nawet gdy wezmę sobie jabłko i zjem je całe, to, to może być to za dużo, nie? Ale gdy się nim podzielę, to jest wystarczająco. I tak samo było z krokiem piątym. Nigdy z nikim o niczym nie rozmawiałem. Wszystko kisiłem w sobie, wszystko tłumiłem w sobie. Gdy ktokolwiek cokolwiek się mnie zapytał, czy wszystko okej, czy wszystko dobrze i tak dalej, ja robiłem dobrą minę do złej, do złej gry. Zawsze byłem uśmiechnięty, zawsze byłem radosny, po prostu taki błazen, nie? Wszystkich zadowalać, wszystkich rozśmie- rozśmieszać, tylko po to, żeby nikt nie był w stanie dojść do mnie i zobaczyć, co tak naprawdę się we mnie dzieje, nie? Wstydziłem się tego, z jakiego domu pochodzę, wstydziłem się tego, że pił, że pił mój ojciec, wstydziłem się tego, jaki zawód wykonywał mój ojciec i moja mama, że nie było pieniędzy, za rodzeństwo. Ja się za wszystko wstydziłem, bo czułem się lepszy. Dlatego nie potrafiłem mówić prawdy, dlatego od małych lat kłamałem. I te kłamstwo towarzyszyło mi zawsze, bo ja nigdy nie wiedziałem, jak to jest powiedzieć prawdę. Ja pamiętam, gdy pierwszy raz zdobyłem się na uczciwość i zacząłem mówić prawdę, to ja nie czułem nic. Ja pierwszy raz nie musiałem się bać.
Pierwszy raz nie musiałem wdawać się w głupie konwersacje, bo z reguły, gdy zaczynałem kombinować lub kłamać, to ludzie zadawali pytania, nie? A gdzie? A ile? A po co? A dlaczego? A tu nagle powiem prawdę i koniec, nie? Jest aha. I, i nie ma tematu, nie? Nie ma tematu, nie ma bagażu, nie ma pętli na szyi, nie muszę się bać, nie muszę kombinować, nie muszę zwracać uwagi na to, co komu, kiedy, gdzie powiedziałem. Czy wszyscy wie, znają jedną wersję, czy jest może pięć różnych. I nagle mi olśniło, nie? Że prawda wyzwala. Potrzebowałem bardzo dużo sytuacji w swoim życiu. Takiego upodlenia totalnego, aby gdzieś wejść w ogóle, zrozumieć o tym, że, że, że to właśnie tędy droga, nie? Rozmowa. Powierzanie. Powierzanie to nie tylko powierzanie się Bogu, ale powierzanie jako rozmowa z drugim człowiekiem. Często łapię się na tym, że gdy rozmawiam z kimkolwiek, o czymkolwiek, to temat i tak skupia się i sprowadza się do zdrowienia. Takie już chyba, takie już chyba moje zboczenie alkoholika. Że już nie oceniam tego drugiego człowieka. Ja staram się z nim identyfikować i to sprawia mi radość. Że ja mogę dostrzegać w drugim człowieku siebie samego i na nowo przeżywać to, co przeżywałem w momencie, gdy, gdy mój sponsor przeprowadza mnie przez kroki, nie? Tak. To jest bardzo fajne uczucie. Bynajmniej dla mnie. Takie fajne doznanie. Rozmawiać z kimś, nie wiedząc o nim nic, tak na dobrą sprawę, i wiedzieć, w którym miejscu swojego życia on się znajduje, wchodząc w jego buty, nie? Ja nawet będąc z wami tutaj dzisiaj, nie widzę was i nie wiem, czy mnie słyszycie, ale wierzę, że to działa i wierzę, że to się nagrywa i wierzę, że nie mówię sam do siebie, nie? Bo nigdy ta platforma jakby mnie nie zawiodła, więc nie mam podstaw do tego, żeby wątpić. To tak samo jak patrzę na swój telefon i widzę procenty baterii. Wierzę, że ten telefon się nie rozładuje, nie? A w Boga potrafię zwierzyć, zwątpić, przepraszam. No bo pomimo, że go nie widzę. Z tego względu, że wiele razy nie spełni moich oczekiwań, nie? Dlatego też czasami wątpię i łapię się dzisiaj też na swoich starych schematach.
Wracając do kroku piątego, do tym powierzaniu i wyjawianiu tych swoich brudów. Gdy czuję się niepewnie, to posuwam się do kłamstwa, nie? Tylko że dzisiaj, w momencie, gdy posuwam się do kłamstwa, mam świadomość tego, że zrobiłem coś źle. I zaraz to czuję, nie? Czuję ten lęk, czuję tą niepewność, robię się bardziej czujny i zadaję mnóstwo pytań, żeby wiedzieć, w którym momencie swojego życia ja jestem i na ile dana osoba wyłapała to, co powiedziałem, nie? Jak to się ma do modlitwy? Jak to się ma do tego powierzania i oddawania się Bogu? Jestem tylko człowiekiem i popełniam błędy. I dzięki temu, że mam świadomość tego, że popełniam te błędy, jest mi łatwiej je przyznać. Jest mi łatwiej się przyznać, że popełniłem błąd i że to już jest przeszłość i że tego, co się już dokonało, nie jestem w stanie zmienić, ale to, co mogę zrobić teraz, bo teraz jest ważne, ma bardzo duży wpływ na to, jak będzie wyglądało moje jutro. Jeżeli spocząłbym tylko na laurach i jednorazowo podszedł do kroku piątego, to tak szybko jak opróżniłem worek, tak szybko go napełniam, nie? Dlatego, tak jak wspomniałem prędzej, gdy doznałem olśnienia mówienia prawdy, staram się podążać tą drogą, nie? Przez bardzo długi okres czasu nie rozumiałem, co to znaczy stwierdzenie daj czas czasowi, nie? Ja myślałem, że wszystko musi się dziać już. Że jak jest pytanie, to musi być odpowiedź. Jak jest akcja, to musi być reakcja, nie? A gdzie w tym wszystkim jest poczekać, pomyśleć, zostawić? U mnie coś takiego nie istniało. U mnie wszystko musiało być tu i teraz, nie? Nagle, od razu. Bo ja tego oczekiwałem. Więc myślałem, że inni tego też ode mnie oczekują, nie? Mierzyłem ludzi swoją miarą i to jest prawda. Dlatego tak bardzo i wiele razy zawodziłem się na drugim człowieku. Bo oczekiwałem, że on zrobi to, co, co ja bym zrobił. Że on powie to, co ja bym chciał, żeby, żeby powiedział. W momencie, gdy mówili mi prawdę, to się po prostu złościłem. Obrażałem, łapałem urazy. A uraza, złość, nienawiść, zazdrość zaprowadzała mnie do sklepu i do zapicia. Wtedy miałem najlepsze plany, wtedy miałem najlepsze, najlepsze swoje wizje. Wtedy dostawałem tej siły, żeby uwierzyć w to, że to ja mam rację, że drogą, którą ja podążam, to jest właśnie ta droga, nie?
Ciężko jest mi opowiadać i skupiać się tylko na jednym punkcie. Ciężko jest mi zabrać trzydzieści minut opowiadając o piątym kroku. Przecież jest to wspaniały krok, oczyszczający krok, rozświetlający krok i nie, niezbędny do dalszej mojej podróży. Bardzo dużo, jak już wspomniałem, bardzo dużo, dużą rolę odegrał w moim życiu, bo tak na dobrą sprawę odwrócił, odwrócił medal na drugą stronę. U mnie tylko była jedna strona. Te przekonania, które posiadałem, te wzorce, które zostały mi przekazane i te stereotypy, które powielałem, nie? A nagle krok piąty pokazał mi, że można inaczej, że to życie wygląda inaczej, że ty, Łukasz, w ogóle jesteś inny, nie? Jeśli chcesz mieć coś, czego nie ma nikt, to bądź sobą. I w momencie, gdy pozwalam sobie na to, żeby być sobą, to odkrywam siebie. I widzę, że te wszystkie moje przekonania, że te wszystkie moje zasady, które niby sobie stawiałem, to są tylko i wyłącznie moje złote klatki. Przecież Bóg dał mi i zrozum, i instynkt, i wolną wolę, i to wszystko jest darem od tego tam u góry, nie? To kwestia tego, jak ja tym dysponuję. Do czego ja to wykorzystuję? Czy ma to jakiś cel? Czy jest to obopólne, czy tylko jednostronne? I często to wszystko było wykorzystywane jednostronnie, dla własnej korzyści, a druga strona mnie nie interesowała. Dzisiaj dzięki wam rozumiem, że łatwiej i lepiej, dużo przyjemniej jest komuś coś dać i nie oczekiwać, bo wtedy nie mam rozczarowania i zawodu. Wtedy co najwyżej jest zachwyt albo miłe zaskoczenie, że ktoś potrafi oddać. Moja uczciwość w stosunku do, do mojego sponsora, powiernika, do Boga, do samego siebie zaowocowała tym, że dostałem spokój. Dałem i dostałem. Dostałem rozwiązanie. Dostałem zrozumienie. Można powiedzieć rozgrzeszenie, bo nikt za to mnie nie skarał. Choć bardzo ciężkie było dla mnie to, aby się w ogóle przyznać. Do dziś. Bo często sobie myślę, kurde, tyle czasu już, Łukasz, nie pijesz, program, sponsor, to, tamto, podopieczny, modlitwa, wdzięczności. I jak? Toż musi iść dobrze, nie? I w momencie, gdy się łapię, że wchodzę w stare buty, to jest mi ciężko przełknąć tą pigułkę goryczy. Że jak? Znowu? Kurwa, pięćdziesiąty raz, znowu Łukasz, kiedy ty się nauczysz, nie? No właśnie. Tak długo? Aż będzie trzeba. Z rozlanego mleka płatków już nie, nie zaleję. Do kawy też go nie doleję. Co najwyżej muszę posprzątać i następnym razem uważać, gdy będę je otwierał. I tak staram się też żyć, tak staram też się podchodzić do tego.
Że tego, co się wydarzyło, zmienić nie mogę. Gdy zacznę się użalać nad tym, to mi nie pomoże, a na pewno nie pomoże nikomu innemu. Ale w momencie, gdy spojrzę na to z perspektywy, zdarzyło się. Łukasz, co tam się wydarzyło? Co wpłynęło na to, że się w taki sposób zdarzyło? Czego nie zrobiłeś lub co zrobiłeś? Przyznaj się do tego. Powiedz sobie prawdę. Lżej? Nie. Zadzwoń. Podziel to na pół. Jak to jabłko, jak ten tort, żebyś nie miał przesytu. Wtedy dzielę się i już jest łatwiej, bo raz, że podzieliłem się i usłyszałem to, co powiedziałem, to, co zrobiłem, z reguły dostaję też jakąś wskazówkę, a samo to, że ktoś mnie wysłucha, już mi jest lepiej, bo nie jestem z tym sam, bo nie dzierżę tego na swoich barkach. Jeszcze gdy zwrócę się do swojej opatrzności i uwierzę, że co mnie nie zabije, to wzmocni, a Bóg nie da mi tyle, żeby mnie zabił. On po prostu daje mi tyle, ile jestem w stanie unieść. To ja jestem leniwy, że nie potrafię tego unieść. Dlatego myślę, że jest mi za ciężko albo za dużo. Ale gdy to zostawię i pobędę sobie z tym, to tak jak i dzisiaj swoją przeszłością i swoimi przeżyciami mogę się z wami podzielić. I zamiast obierać to jako użalanie się, mogę, tak, mogę to przerodzić w jakąkolwiek siłę, nie? Dzielić się. Chyba na tym skończę. Dziękuję wam bardzo jeszcze, jeszcze raz, że jesteście, za zaproszenie, za możliwość, za wysłuchanie. I chciałbym się, chciałbym się dowiedzieć, jak to u was wyglądało. Dzięki.